Witam serdecznie, nazywam się Mirosława Łęcka, mieszkam i pracuję w Ostrowie Wielkopolskim. Mam możliwość dzisiaj przedstawienia swojej historii oraz opowiedzenia o tym, jak Alveo zostało w moim domu na stałe. Jestem szczęśliwą mamą i żoną, ale 5 lat temu moja historia była inna. Miałam 34 lata i wyczułam w swojej piersi guz. Mimo że będąc osobą świadomą, ponieważ byłam w grupie zwiększonego ryzyka, ponieważ moja mama również chorowała na nowotwór, również usunęła piersi i przeszła przez chemioterapię, byłam bardzo zaskoczona. Szybka reakcja, onkolog, biopsja, wyniki sprawiły, że moje życie zatrzymało się. Wyniki pierwsze, jakie przyszły, były dobre. Ulga, że wszystko jest w porządku. No już na tym etapie w mojej lodówce znajdowało się Alveo, dzięki koleżance, która przywiozła mi je osobiście, która namówiła mnie na spotkanie, która przedstawiła mi korzyści, jakie płyną z korzystania tego produktu. Jestem jej za to bardzo wdzięczna. Pamiętam, jak po pierwszym zabiegu zadzwoniła do mnie i powiedziała: weź zwiększ dawkę Alveo, poczujesz się lepiej, wrócisz szybciej do siebie. Tak też było. Wróciłam do pracy. Za chwilę okazało się jednak, że kolejne wyniki histopatologiczne okazały się dla mnie niekorzystne. Diagnoza, jaką usłyszałam, była dla mnie jak wyrok. Rak o najwyższym stopniu złośliwości. Byłam bezradna, byłam w szoku, wszystko wokół mnie straciło sens na chwilę. Więc no, tak jak człowiek reaguje, czyli kolejna wizyta w szpitalu, kolejne badania, kolejne wyniki, jakie otrzymałam, to były badania genetyczne, które również nie były dla mnie pomyślne, ponieważ jestem w grupie ryzyka, mam uszkodzony gen BRCA1 i BRCA2, co spowodowało, że no, wynikiem tego musiałam poddać się pełnej mastektomii piersi. Było ciężko, przede wszystkim no, zostawiając w domu dzieci, męża, rodzinę. Człowiek jest sam na oddziale, ale przeszłam przez operację. Kolejnym etapem mojego leczenia była chemioterapia.
Przez cały czas, przez ten okres piłam Alveo. Wszyscy mi doradzali, znajomi, żebym zwiększyła dawkę. Stosowałam się do tych zaleceń. Coraz częściej zaglądałam do informacji związanych z produktami, z naturalnymi sposobami leczenia. Podczas pierwszej chemioterapii, to właśnie na takim oddziale, gdzie jest dzienne podawanie chemii, spotkałam ludzi, którzy byli tacy jak ja, czyli chorowali, byli na granicy i między innymi tam właśnie dowiedziałam się, że Alveo jest takim produktem, który jest już używany przez osoby chore na nowotwór. Generalnie w przerwie, kiedy musiałam zostać odłączona od kroplówki, porozmawiałam również z pielęgniarką, która uśmiechem potwierdziła, że tak, że pacjenci stosują zioła, stosują Alveo. No i dzięki temu to był chyba taki przełom, gdzie postanowiłam spróbować czegoś innego, spróbować leczenia niekonwencjonalnego. Także zanurzyłam się w lekturze, zaczęłam chodzić na spotkania, miałam okazję spędzić sporo czasu z dziewczynami, które są w tej Akunie. Brałam udział w wykładach dr Olmy. W pewnym momencie dziewczyny przywiozły mi namiar, maila do doktora Bertlika. Postanowiłam do niego napisać, prosiłam o konsultację. Po kilku dniach było moje wielkie zdziwienie, odpowiedział. Napisałam do niego w mailu wszystko to, co jest, czyli wyniki badań, tak jak były napisane, czyli po łacinie. Otrzymałam odpowiedź, jak mam stosować suplementację, jak stosować Alveo, czym się wspomagać jeszcze, żeby dojść do zdrowia. Moja chemioterapia to było 6 wlewów w przeciągu 20, z przerwami na 21 dni. Także miałam ten czas na zregenerowanie organizmu. Doktor Bertlik dokładnie rozpisał mi możliwość tutaj, jakie daje firma Akuna. Piłam Pinky, piłam Mastervit, piłam Onyx. Alveo miałam rozpisane w ten sposób, że stosowałam przez wszystkie dni między wlewami. Robiłam przerwę na 2 doby przed przyjęciem chemioterapii, natomiast na trzecią dobę po chemioterapii zaczynałam stosować z powrotem. Dzięki tym zmianom, które we mnie zaszły, dzięki tej wiedzy, do której dążyłam, czytałam wszystkie artykuły, magazyny, chłonęłam, wzięłam udział również w Your Akuna Day. W tym momencie na rynek polski Akuna wprowadzała witaminę C, która była kolejnym czynnikiem, który wprowadziłam do suplementacji i która pomogła również mi w walce z nowotworem. Miałam wokół siebie ludzi, którzy mnie wspierali. Rodzina akunowska była cudowna. Aneta dzwoniła wtedy, no nie wtedy, instynktownie, kiedy potrzebowałam jej pomocy. Nie musiałam prosić o pomoc, one zawsze były na miejscu. Także dzięki tym wszystkim ludziom, z którymi miałam okazję się w tym czasie spotkać, zetknąć, Odbierałam tyle pozytywnej energii, a z tego co wiem, również przekazywałam tyle pozytywnej energii tym osobom. Jestem wdzięczna, ponieważ po zakończeniu leczenia chemioterapią moje wyniki były bardzo zadowalające, pełna remisja choroby, za co jestem wdzięczna i za co tutaj ogromnie się cieszę, że udało mi się wygrać tam. Chciałabym przekazać jak najwięcej informacji innym osobom, bo rozmawiając z ludźmi, szczególnie z ludźmi chorymi, powoduje to, że oni nie zawsze mają możliwość porozmawiania z osobą zdrową. Jak się rozmawia z osobą chorą, jest jej łatwiej, prościej. Więc często docieram do osób, które nie poprosiłyby o pomoc osoby zdrowej. No i cieszę się, że mogę szerzyć tą inicjatywę, cieszę się, że miałam okazję poznać tyle wspaniałych ludzi, cieszę się, że mam okazję funkcjonować w takiej firmie, jakim jest Akuna, że mam dostęp do suplementów, do kosmetyków, do wszystkich produktów, jakie firma Akuna nam proponuje. I chciałabym tą ideę szerzyć dalej. Jestem przykładem tego, że można wygrać z rakiem i chciałabym podziękować tu wszystkim za to, że jestem tu z Wami teraz. Dziękuję bardzo.